Witam 5 kwietnia w środę. Wybrałem się na taki mały spacerek na łąki i patrzę, coś tutaj jest. Ha. Taki egzemplarz. Co to miało być? To miał być dwunastek. Widzę, nieduży. Ale tak, to jest świeży. Świeża, świeża tyczka. Nie jest duży, ale mimo wszystko fajny. Tak. Raz, dwa, trzy. Było? 4, 5, 6. Dwunastak, ewentualnie z dziesiątek. Ale w każdym razie kolejna sztuka. Pozdrawiam i darz bór.